Dzisiaj mamy Opolski piknik naukowy, uczelnie Opolszczyzny, jednostki dydaktyczne, muzealne, administracyjne nawet, pokazują to, co w Opolu jest najlepszego. Pokazują naukę w sposób łatwy, przyjemny, tak aby zachęcić i żeby pokazać, że warto zajmować się tym, czym się chcemy zajmować i że wcale nauka nie jest taka trudna, jeśli nią się pasjonujemy.
Nauka opolska, nauka naszego uniwersytetu wychodzi do miasta, wychodzi do mieszkańców. Chcemy zbliżyć naukę, to jest zresztą bardzo ważne. Mówimy teraz trzecia misja, mówimy o społecznej misji uniwersytetu. Myślę, że to jest właśnie najlepszy przykład tego, że pokazujemy, że istniejemy, że jesteśmy. Są tu przedstawiciele wszystkich naszych instytutów, wszystkich wydziałów i prezentują dokonania, książki, chemicy, efekty doświadczeń laboratoriów i tak dalej. Tu dopiero pokazujemy, że każdego dnia w codziennym życiu stykamy się z efektami działalności naukowej.